Artykuł trzeci. Pismo Święte. Chrystus, jedyne słowo Pisma Świętego. Bóg, zstępując w swej dobroci, by objawić się ludziom, przemawia do nich ludzkimi słowami. Boże słowa, wyrażone ludzkim językiem, upodobniły się do ludzkiej mowy, podobnie jak niegdyś słowo wiekuistego Ojca, przyjąwszy słabe ludzkie ciało, upodobniło się do ludzi. Przez wszystkie słowa Pisma Świętego Bóg wypowiada tylko jedno słowo, swoje jedyne słowo, w którym wypowiada się cały. Pamiętajcie, że jedno Słowo Boże rozciąga się na wszystkie księgi, że jedno słowo rozbrzmiewa na ustach wszystkich świętych pisarzy. To słowo, które było na początku u Boga i było Bogiem, nie ma sylab, ponieważ nie jest zależne od czasu. Z tego powodu Kościół zawsze czcił Pismo Święte, podobnie jak czci ciało Pana. Nie przestaje ukazywać wiernym chleba życia branego ze stołu Słowa Bożego i ciała Chrystusa. W Piśmie Świętym Kościół nieustannie znajduje swój pokarm i swoją moc, ponieważ przyjmuje w nim nie tylko słowo ludzkie, ale to, czym jest ono rzeczywiście, Słowo Boże. W świętych księgach Ojciec, który jest w niebie, z wielką miłością wychodzi swoim dzieciom naprzeciw i rozmawia z nimi. Dzisiaj taki bardzo krótki fragment, bo wydaje mi się, że potrzebujemy zrobić sobie taki moment przystanku. Zatrzymać się i naprawdę uświadomić sobie, kim jest to słowo, z którym spotykamy się w Piśmie Świętym. Kim jest to słowo, z którym spotykamy się podczas liturgii słowa w czasie mszy świętej, w czasie Eucharystii. Kim jest to słowo, kiedy słyszymy podczas mszy kogoś, kto mówi: oto Słowo Boże, a my trochę bezrefleksyjnie mówimy: Bogu niech będą dzięki. Czy w ogóle jest w nas ta wdzięczność, kiedy to mówimy? Kim jest to Słowo? Nie wiem, w jakiej jesteście sytuacji. Chodzi mi teraz o taką dyscyplinę życia sakramentalnego. Wiem, że część moich widzów żyje w takich sytuacjach, że nie mogą uczestniczyć w pełni tego życia sakramentalnego.
I może zwłaszcza do Was, ale tak naprawdę nie tylko do Was. Chcę powiedzieć, że kiedy karmisz się Słowem Bożym, to naprawdę karmisz się ciałem Chrystusa. I zresztą to nie tylko ja chcę to powiedzieć, to mówią nam autorzy katechizmu. Mówiąc o tym, że tak jak przekazujemy wiernym chleb życia brany ze stołu ciała Chrystusa, tak samo przekazujemy ten chleb ze Słowa Bożego, bo Słowo stało się ciałem. Niezależnie od tego, w jakiej jesteś dzisiaj sytuacji, to możesz karmić się tym Słowem. I to Słowo będzie żywe, będzie skuteczne, będzie cię przemieniało, tak jak przemienia nas wszystkich, którzy je czytamy. Bez względu na to, czy możemy przystępować do Eucharystii, czy nie. To Słowo może nas zmieniać, ono chce nas zmieniać. I teraz pytanie, kim jest to Słowo? Jaką mamy relację z tym Słowem? Ono nie ma sylab, nie jest zależne od czasu, ale jest Słowem, które było na początku u Boga i które było Bogiem, jest nim cały czas.